Rozejrzyj się wokół siebie teraz. Co widzisz? Stos ubrań w rogu pokoju? Szuflady, które ledwo się zamykają, bo są przepełnione? To nieustanne uczucie, że twój dom dusisz zamiast przytulać? A co jeśli powiem, że istnieje sposób, aby przekształcić ten chaos w spokój, a tę konfuzję w jasność? Przestrzeń, w której każdy oddech przynosi pokój zamiast lęku? Przez lata żyłem otoczony rzeczami. Dużo rzeczy. Przedmiotów, które kupowaliśmy pod wpływem impulsu. Prezentów, które trzymaliśmy z obowiązku. Rzeczy, które zachowujemy na wszelki wypadek. A całe to nagromadzenie cicho odbierało mi wewnętrzny spokój, nie zdając sobie z tego sprawy. Dziś chcę podzielić się z Tobą siedmioma praktykami inspirowanymi minimalistycznym stylem życia, które odmieniły nie tylko mój dom, ale przede wszystkim moją relację z samym sobą. To nawyki, które, gdy zostaną wprowadzone do codziennego życia, przynoszą więcej niż tylko porządek, przynoszą wolność. Zbadajmy razem, jak niewielkie zmiany w sposobie, w jaki podchodzimy do naszych przestrzeni, mogą głęboko odmienić nasze życie. I obiecuję, nie chodzi o życie z prawie niczym, ani o przekształcanie swojego domu w showroom designu. Chodzi o stworzenie środowiska, które oddycha i pozwala ci również oddychać. Pierwszym nawykiem, który odmienił moją relację z przestrzenią, było codzienne odłączanie się. Zauważ, że nie mówię o dużych sezonowych porządkach, ani o weekendzie poświęconym na reorganizację wszystkiego. Mówię o codziennej praktyce, niemal jak szczotkowanie zębów czy branie prysznica. Czymś, co staje się naturalną częścią twojego dnia. Zacznij obserwować swoją rutynę. Za każdym razem, gdy otwierasz szufladę i widzisz tę koszulkę, której nigdy nie nosisz, lub gdy potykasz się o ten sam przedmiot wielokrotnie, zrób przerwę. Zapytaj siebie, czy to wciąż spełnia cel, dla którego weszło do mojego życia. Moja klientka Fernanda zaczęła od oddawania lub pozbywania się tylko trzech przedmiotów dziennie. Tych trzech małych obiektów, które nie wnosiły wartości do jej życia. Na początku wydawało się to nieznaczące, ale po miesiącu było dziewięćdziesiąt przedmiotów mniej, zajmujących miejsce zarówno fizyczne, jak i mentalne. Zgłosiła, że odczucie nie było utratą, lecz zyskiem. Zysku przestrzeni, czasu i klarowności. Odprężenie wykracza poza obiekty fizyczne. Obejmuje również zobowiązania, które podejmujemy z obowiązku, relacje, które wyczerpują naszą energię oraz cyfrowe nawyki, które pochłaniają nasz czas. Zacznij od przedmiotów, ponieważ są one bardziej namacalne, a stopniowo rozszerz tę praktykę na inne obszary życia. Praktyczna rada. Trzymając małe pudełko w jakimś dyskretnym miejscu w domu. Gdy znajdziesz coś, co już nie spełnia swojej roli, włóż to do pudełka. Gdy będzie pełne, nadszedł czas, aby oddać, sprzedać lub odpowiedzialnie zutylizować. Drugim nawykiem transformującym jest intencjonalna organizacja przestrzeni. Nie chodzi tylko o posiadanie mniej, ale o zorganizowanie tego, co masz w sposób, aby każdy przedmiot miał swoje określone miejsce. Kiedy odwiedziłem dom przyjaciela, który spędził kilka lat w Japonii, coś zwróciło moją uwagę. Brak stresu wizualnego.
Każdy obiekt miał swoje konkretne miejsce, a nic nie było na widoku, chyba że było w użyciu w danym momencie. Powierzchnie były głównie puste, co natychmiast przekazywało uczucie spokoju. Spróbuj rozejrzeć się po jednym pokoju w swoim domu i zidentyfikować, które przedmioty naprawdę muszą być widoczne, a które mogłyby być schowane. Zacznij od małych przestrzeni. Półki, blatu, stolika nocnego. Anna, inna osoba, którą wspierałem w tej podróży, zaczęła od reorganizacji tylko swojego biurka. Zabrała wszystko poza tym, co było niezbędne do jej codziennych zadań. Efekt był natychmiastowy. Jej zdolność do koncentracji poprawiła się, a lęk zmniejszył. Stopniowo rozszerzyła tę praktykę na inne pomieszczenia w domu. Prosta technika to organizowanie swoich rzeczy według kategorii użytkowania, a nie wartości czy wyglądu. Przedmioty codziennego użytku są bardziej dostępne. Przedmioty sezonowe można przechowywać w miejscach mniej dostępnych. Szuflady często są małymi składowiskami chaosu. Spróbuj całkowicie opróżnić jedną szufladę, wyczyścić jej wnętrze i włożyć z powrotem tylko to, czego naprawdę używasz. Składaj ubrania pionowo, aby wszystkie były widoczne jednocześnie. To zapobiega zapomnieniu o posiadanych rzeczach i kupowaniu ich w nadmiarze. Trzecim nawykiem jest być może najprostszy, ale głęboko transformujący. Codzienne sprzątanie jako forma medytacji. Jest coś prawie duchowego w praktyce regularnego sprzątania przestrzeni, które zamieszkujemy. Zauważ, jak się czujesz, gdy wchodzisz do idealnie czystego i uporządkowanego pomieszczenia. Odczuwasz natychmiastowe ulżenie, jakby otoczenie zapraszało cię do głębszego oddychania. Wiele osób postrzega sprzątanie jako żmudne zadanie, ponieważ zostawiają je na później. Praktyka sprzątania przez kilka minut każdego dnia zmienia tę percepcję. piętnaście minut codziennego zapobiegawczego sprzątania zapobiega godzinom sprzątania naprawczego w weekendy. Carlos, bardzo zajęty menadżer, którego prowadziłem, zaczął włączać małe momenty sprzątania do swojej codziennej rutyny. Czekając, aż woda do herbaty się zagotuje, czyścił jedną powierzchnię. Przed snem poświęcał pięć minut na uporządkowanie wszelkich bałaganów. Zmiana objęła nie tylko czystszy dom, zaczął również lepiej spać i budzić się z mniejszym niepokojem. Postrzegaj sprzątanie nie jako obowiązek, ale jako akt troski o siebie i swoją przestrzeń. To moment, aby ponownie połączyć się ze swoimi rzeczami, zobaczyć, co działa w twoim domu, a co można poprawić. Prosta praktyka. Przed snem zrób krótki spacer po domu i włóż każdy przedmiot, który jest poza miejscem, z powrotem na swoje miejsce. Tworzy to błędne koło. Budzisz się w zorganizowanym otoczeniu, co ustanawia pozytywny ton na następny dzień. Czwarty nawyk prowadzi nas do świata cyfrowego, który często ignorujemy, mówiąc o minimalizmie. Minimalizm cyfrowy jest tak samo ważny jak fizyczny w naszej hiperpołączonej epoce.
Pomyśl o tym, ile powiadomień przerywa twoje myśli każdego dnia. Ile aplikacji masz na swoim telefonie, z których rzadko korzystasz? Ile e-maili gromadzi się w twojej skrzynce odbiorczej? Podobnie jak przedmioty fizyczne, cyfrowe nagromadzenie tworzy subtelny rodzaj stresu, który wpływa na naszą zdolność myślenia klarownie i bycia obecnym w chwili. Mariana, profesjonalistka pracująca na własny rachunek, zauważyła, że codziennie spędzała godziny bez celu przeszukując aplikacje. Wspólnie wdrożyliśmy cyfrowe porządki. Usunęła wszystkie nieistotne aplikacje, wyłączyła powiadomienia, z wyjątkiem tych od prawdziwych ludzi, nie od systemów, i ustaliła konkretne godziny na sprawdzanie e-maili i mediów społecznościowych. Efekt był imponujący. Jej wydajność wzrosła, ale co najważniejsze, poczucie wewnętrznego spokoju oraz zdolność do bycia obecnym w każdej czynności także uległy poprawie. Prosta praktyka, aby zacząć. Poświęć godzinę na przegląd wszystkich aplikacji w swoim telefonie. Zapytaj siebie, czy ta aplikacja przybliża mnie do moich celów i wartości, czy od nich odciąga? Usuń bez żalu to, co już nie jest potrzebne. Zrób to samo ze swoją skrzynką odbiorczą, plikami cyfrowymi, a nawet z ludźmi i stronami, które obserwujesz w mediach społecznościowych. Zadaj sobie pytanie, czy każdy element twojego cyfrowego otoczenia przyczynia się pozytywnie do twojego życia. Piąty nawyk przekracza świat przedmiotów i wchodzi w domenę czasu. Intencjonalne planowanie tygodniowe. Tak jak organizujemy nasze fizyczne przestrzenie, musimy uporządkować, jak wykorzystujemy nasz najcenniejszy zasób – czas. Wiele osób żyje w ciągłym stanie reaktywności, reagując na potrzeby w miarę ich pojawiania się, bez wyraźnego planu na swoje godziny i dni. To tworzy poczucie ciągłego gonienia za czasem, nigdy nie mając dość. Pedro, przeciążony wykładowca uniwersytetu, zaczął poświęcać trzydzieści minut w każdą niedzielę na zaplanowanie swojego tygodnia. Nie tylko na zobowiązania zawodowe, ale także na chwile odpoczynku, rodzinne połączenia, ćwiczenia oraz osobiste pasje. Zmiana była głęboka. Przeszedł z ciągłego stanu pośpiechu do poczucia kontroli i celu. Sekret nie polegał na pracy więcej, ale na pracy z większą intencją. Prosta technika. Podziel swoje aktywności na trzy kategorie: niezbędne, ważne i pożądane. Zapewnij czas na wszystkie niezbędne aktywności, większość ważnych i kilka pożądanych. To tworzy zdrową równowagę i zapobiega poczuciu ciągłego zadłużenia wobec czasu. Zarezerwuj również puste miejsca w swoim harmonogramie. Chwile na oddech, refleksję albo po prostu na bycie. Te chwile nie są luksusami, ale potrzebami, które pomagają utrzymać jasność umysłu i emocji. Szósty nawyk może wydawać się na pierwszy rzut oka oderwany od minimalizmu, ale jest kluczowy. Pielęgnowanie świadomej wdzięczności. Wdzięczność jest naturalnym antidotum na nieustanne pragnienie więcej, więcej rzeczy, więcej osiągnięć, więcej doświadczeń. Kiedy praktykujemy wdzięczność świadomie, nasze oczy otwierają się na obfitość, która już istnieje w naszym życiu. Paradoksalnie, im bardziej jesteśmy wdzięczni za to, co mamy, tym mniej odczuwamy potrzebę gromadzenia więcej.
Lucia, młoda menedżerka zawsze pod presją zdobycia następnego wielkiego celu, zaczęła praktykować prosty rytuał. Przed snem identyfikowała trzy rzeczy, za które była wdzięczna danego dnia. Mogły to być rzeczy proste. Idealna filiżanka kawy, znacząca rozmowa, chwilka piękna zauważona w drodze do pracy. Z biegiem czasu ta praktyka fundamentalnie zmieniła jej podejście do konsumpcji. Zdała sobie sprawę, że wiele z jej zakupów było motywowanych nie potrzebą, a chwilowym pragnieniem lub porównaniami społecznymi. Prosta praktyka. Trzymaj mały notesik obok łóżka. Każdej nocy zapisuj trzy konkretne rzeczy, za które jesteś wdzięczny dzisiaj. Nie muszą to być wielkie wydarzenia. Prostota jest tu kluczowa. Obserwuj, jak ta praktyka stopniowo zmienia twoje postrzeganie tego, co jest wystarczające w twoim życiu. Wdzięczność przekształca chcę więcej w mam wystarczająco. Siódmy i ostatni nawyk kończy naszą podróż, łącząc minimalizm materialny z czymś głęboko ludzkim, pielęgnowaniem znaczących relacji zamiast powierzchownych połączeń. Tak jak gromadzimy przedmioty fizyczne, często gromadzimy relacje z inercji lub z społecznego obowiązku. Minimalizm relacyjny nie oznacza posiadania mniejszej liczby osób w swoim życiu, lecz głębsze inwestowanie w powiązania, które naprawdę mają znaczenie. Roberto, odnoszący sukcesy przedsiębiorca, zauważył, że mimo setek kontaktów zawodowych czuł głęboką samotność. Wspólnie pracowaliśmy nad tym, by zidentyfikował relacje, które naprawdę go emocjonalnie zasilają i zaczął inwestować w nie czas wysokiej jakości. Zredukował obowiązkowe zobowiązania towarzyskie i zaczął poświęcać niezaburzony czas, bez telefonów czy rozproszeń, osobom, które naprawdę się liczyły. Rezultatem był mniejszy krąg relacji, ale za to z nieskończenie głębszymi i bardziej satysfakcjonującymi połączeniami. Prosta praktyka. Przeprowadź szczery inwentaryzację swoich relacji. Które osoby przynoszą pozytywną energię do twojego życia? Z kim możesz być autentycznie sobą? Które relacje wydają się bardziej obowiązkami niż rzeczywistymi połączeniami? Zacznij ustalać zdrowe granice w relacjach, które drenują twoją energię i zainwestuj czas w te, które cię podnoszą. Pamiętaj, że relacje, podobnie jak rzeczy materialne, wymagają pielęgnacji i czasami trzeba je uwolnić, gdy przestają spełniać cel, dla którego pojawiły się w twoim życiu. W trakcie tej podróży po siedmiu nawykach minimalizmu być może zauważyłeś wspólny temat. Chodzi nie tylko o posiadanie mniej, ale o stworzenie przestrzeni na to, co naprawdę ważne. Przestrzeni w twoim domu, w twoim harmonogramie, w twojej umyśle i w twoim sercu. Minimalizm nie dotyczy ograniczenia, lecz wolności. Wolności od ciężaru zbędnych posiadłości. Wolności od tyranii ciągłego pragnienia więcej.
Wolności do życia zgodnie z twoimi najgłębszymi wartościami, a nie z zewnętrznymi oczekiwaniami. Zacznij od małych kroków. Wybierz jeden z nawyków, który najbardziej do ciebie przemawia i wprowadź go do swojej codzienności. Obserwuj subtelne zmiany, które zaczynają się pojawiać, nie tylko w twoim otoczeniu, ale także w twoim stanie mentalnym i emocjonalnym. Pamiętaj, że to jest podróż, a nie natychmiastowa transformacja. Będą dni postępu i dni regresu. Ważne jest, aby zachować jasną intencję i ciągły ruch w kierunku, który wybrałeś. W miarę tworzenia większej przestrzeni w swoim życiu, fizycznej, mentalnej i emocjonalnej, zaczyna dziać się coś zaskakującego. Stajesz się coraz bardziej świadomy swoich prawdziwych pragnień i potrzeb. Bardziej zdolny do słuchania swojej wewnętrznej głosu, często stłumionego przez ciągły hałas gromadzenia i rozproszenia. A może najbardziej głębokim odkryciem jest to, że prawdziwe zadowolenie rzadko pochodzi z dodawania więcej do naszego życia, ale z usuwania tego, co nie jest istotne, z uproszczenia, aż zostanie tylko to, co ma prawdziwe znaczenie. Piękno tkwi w małych rzeczach, w chwilach ciszy, w świetle, które wpada przez okno rano i rozświetla czystą i przytulną przestrzeń, którą naprawdę możesz nazwać swoją. Przestrzeń, która odzwierciedla nie to, czego społeczeństwo od ciebie oczekuje, ale to, kim naprawdę jesteś. Czy jesteś gotowy, aby dać pierwszy krok w tej podróży? Który z siedmiu nawyków wybierzesz, aby zacząć dzisiaj?